Cześć, ja jestem Michał, a w dzisiejszym odcinku: skandal w meczu Sevilli z Juventusem. Jak sędzia nie podyktował tam karnego. Przerażające sceny z meczu Basel i Fiorentiny. Kamil Grabara z Pucharem Danii. Zaprezentowano nowe logo Mistrzostw Świata. Spadła fala krytyki. Al Hilal ma proponować Messiemu pensję w wysokości pół miliarda euro za sezon. De Bruyne kazał zamknąć się Guardioli. Patrice Evra wdał się w sprzeczkę ze sztabem szkoleniowym City. Wisła Płock może liczyć na wsparcie kibica z Japonii. Partnerem dzisiejszego filmu jest Top Eleven, czyli darmowa mobilna gra w formie menedżera piłkarskiego, w której mierzysz się przeciwko innym graczom z całego świata. Poza tym to ty sam ustawiasz skład i taktykę, decydujesz o rodzaju treningu, przeprowadzasz transfery, inwestujesz w młode talenty w akademii, pozyskujesz środki od sponsorów i zarządzasz obiektami klubu. Muszę przyznać, że jest w tym naprawdę sporo zabawy. Twarzami tej gry są Jose Mourinho i Xabi Alonso, więc nic dziwnego, że do tej pory grało w nią już 260 milionów graczy na całym globie. Aktualnie Top Eleven obchodzi swoje 13. urodziny, a w związku z tym organizuje wiele eventów i giveawayów dla graczy. To idealna okazja, żeby zacząć już dziś i łatwo zgarnąć rzeczy takie jak koszulki, emblematy czy zasoby finansowe do rozwoju klubu. Ten sezon będzie wyjątkowy, bo czeka na nas wiele wyzwań z wielkimi nagrodami. Zdobądź nagrody dla swojego klubu w pierwszym w historii wydarzeniu Assist Rush lub połącz siły ze znajomymi w Pucharze Unite i grajcie razem, aby wspiąć się po drabinie. W Top Eleven są 4 rozgrywki: Liga, Puchar, Liga Mistrzów i Superliga. Dzięki temu codziennie możesz oglądać swoją drużynę, jak radzi sobie na boisku. Gra dostępna na wszystkie platformy mobilne i przeglądarki, a link do niej znajdziecie w opisie filmu. Lećmy z newsami. Miłego oglądania. Poznaliśmy finalistów Ligi Europy oraz Ligi Konferencji. Bardzo dużo emocji przyniosła rywalizacja Sevilli z Juventusem. Po 90 minutach był remis, co oznaczało dogrywkę. Hiszpański zespół może czuć się pokrzywdzony, ponieważ sędzia nie podyktował ewidentnego karnego po interwencji Cuadrado. Świetne zawody rozgrywał Szczęsny, dzięki któremu stara dama mogła w ogóle myśleć o dogrywce. W niej gospodarzom udało się pokonać polskiego bramkarza za sprawą Lameli i to hiszpański zespół mógł świętować awans. Drugim finalistą Ligi Europy została AS Roma. Włoski klub bezbramkowo zremisował z Bayerem Leverkusen. Po statystykach spotkania widać, którą drużynę prowadził Jose Mourinho. Finał Ligi Europy pomiędzy AS Romą a Sevillą zostanie rozegrany 31 maja na stadionie Puskás Arena w Budapeszcie. Co ciekawe, będzie to już siódmy finał tych rozgrywek w wykonaniu Sevilli. Pierwszym finalistą Ligi Konferencji została drużyna angielskiego West Hamu. Anglicy w rewanżu pokonali holenderski AZ 1-0, pieczętując awans. Do wyłonienia drugiego finalisty była potrzebna dogrywka. W jej trakcie doszło do przerażających scen. W pewnym momencie mecz został przerwany, aby medycy mogli pomóc jednemu z kibiców gości. Po wznowieniu gry decydujący cios zadali goście za sprawą Baraka i to oni cieszyli się z awansu. Finał Ligi Konferencji pomiędzy West Hamem a Fiorentiną zostanie rozegrany 7 czerwca na stadionie Fortuna Arena w Pradze.
Sprawdźmy, co jeszcze wydarzyło się na piłkarskich boiskach. Po Puchar Danii sięgnął Kamil Grabara. Polak zachował czyste konto, a jego FC Kopenhaga pokonała w finale drużynę Aalborg. W Anglii rozegrano zaległy mecz 25. kolejki Premier League. W nim Newcastle pokonało 4-1 Brighton. Arsenal ogłosił przedłużenie kontraktu ze swoim podstawowym piłkarzem. Mowa o podstawowym bramkarzu kanonierów, Aaronie Ramsdale'u. 25-latek jest piłkarzem londyńskiego klubu od 2021 roku. Wtedy to za 28 milionów euro trafił na Emirates Sheffield United. Według Fabrizio Romano umowa z Ramsdale'em ma obowiązywać do 30 czerwca 2028 roku. Zaprezentowano oficjalne logo kolejnych mistrzostw świata. Specjalna prezentacja z tej okazji miała miejsce w Los Angeles w Obserwatorium Griffitha. Logo przedstawione przez Gianniego Infantino wygląda tak. Trzeba przyznać, że nie jest to jakiś ambitny projekt. FIFA tłumaczy to tym, że tak prosta kompozycja będzie łatwa do wykorzystania przy sprzedaży różnych produktów dotyczących mundialu. Takie podejście do sprawy spotkało się z lawiną krytyki. Logo nazwano najgorszym, jakie można było przygotować na Mistrzostwa Świata. Zobaczymy, czy FIFA wyciągnie z tego wnioski i poprawi wygląd. Al Hilal nie składa broni w kwestii pozyskania Lionela Messiego. Argentyńczyk najprawdopodobniej po zakończeniu sezonu opuści Paris Saint-Germain jako wolny zawodnik. Zatem jest to okazja do pozyskania jednego z najlepszych piłkarzy w historii. Chce ją wykorzystać saudyjski Al Hilal, który ma proponować Messiemu rekordowe pieniądze. Jakiś czas temu mówiło się o pensji w wysokości 400 milionów euro rocznie. Według portalu Goal.com stawka ta została podbita. Saudyjczycy są skłonni zaoferować Messiemu zarobki na poziomie pół miliarda euro. Są to wręcz niewyobrażalne pieniądze, absolutny rekord. Czas pokaże, jaką decyzję podejmie Messi. Zapewne zapadnie ona po zakończeniu sezonu. Lech Poznań oficjalnie potwierdził odejście jednego ze swoich piłkarzy. Mowa tutaj o portugalskim obrońcy Pedro Rebocho. Jego obecny kontrakt obowiązuje do 30 czerwca tego roku i nie zostanie on przedłużony. Poinformował o tym sam klub w oficjalnym komunikacie. 28-latek na Bułgarską trafił latem 2021 roku z francuskiego Django. Jego największym sukcesem w Lechu było wywalczenie Mistrzostwa Polski. Toni Kroos zabrał głos w sprawie swojej przyszłości. Kontrakt niemieckiego pomocnika z Realem Madryt obowiązuje do końca tego sezonu. W mediach pojawiały się sprzeczne informacje co do jego przyszłości. Głos postanowił zabrać sam zawodnik. Po przegranym meczu z Manchesterem City Niemiec przyznał, że planuje być w kadrze królewskich na kolejny sezon. Jednocześnie podkreślił, że nie wie, kiedy oficjalnie zostanie ogłoszone podpisanie nowej umowy. Wszystko zatem idzie zgodnie z planem i przegrany dwumecz z The Citizens tego nie zmienił. Wróćmy jeszcze na chwilę do środowych wydarzeń na Etihad Stadium. Manchester City bez dwóch zdań rozegrał kapitalne zawody. Nie obyło się jednak bez spięć i nieporozumień w ekipie obywateli. W sieci pojawiło się nagranie z udziałem Guardioli i De Bruyne. Hiszpan miał krzyczeć do Belga, aby ten podał piłkę koledze z zespołu. Pep miał usłyszeć od pomocnika, aby się zamknął.
Widzimy później, jak Guardiola spokojnie odchodzi w kierunku ławki. Nie było to jedyne spięcie tego wieczoru. Na murawie obecny był Patrice Evra, obecnie telewizyjny ekspert, a w przeszłości piłkarz lokalnego rywala City, Manchesteru United. Tak na marginesie Francuz postanowił pojawić się w czerwonym garniturze. Po spotkaniu Evra wdał się w słowną utarczkę ze sztabem szkoleniowym gospodarzy. Atmosfera była nerwowa, ale na koniec negatywne emocje odeszły, a panowie podali sobie ręce. Polski klub może liczyć na wsparcie kibica z dalekiej Japonii. Wisła Płock w tym sezonie jest uwikłana w walkę o utrzymanie. Ich sytuacja nie jest najlepsza pomimo zajmowania bezpiecznej pozycji. Płocczanie mogą liczyć na wsparcie Hiroakiego Hokury, który od wielu lat kibicuje Wiśle. Na swoim Twitterze napisał: Bitwa się już zaczęła. Będę częścią historii mojego ukochanego klubu. Chcę spotkać każdego z uśmiechem i z uśmiechem wrócić do Japonii. Spotkajmy się 21 na stadionie. Jak widzicie, Japończyk specjalnie przylatuje do Polski, aby kibicować swojemu ukochanemu klubowi. Czy z takim wsparciem Wisła się utrzyma? Przekonamy się o tym niebawem. Sprawdźmy jeszcze, co ciekawego wydarzy się w najbliższy piłkarski weekend. W Anglii zostanie rozegrana 37. kolejka Premier League. Najciekawiej zapowiada się rywalizacja Manchesteru City z Chelsea. The Citizens już w ten weekend mogą przypieczętować Mistrzostwo Anglii. Innym ciekawym starciem będzie rywalizacja Liverpoolu z Aston Villą. We Francji zaplanowana jest 36. kolejka Ligue 1. Kolejny krok w stronę mistrzowskiego tytułu postara się zrobić PSG, które zmierzy się z Auxerre. Pozycji wicelidera będzie bronić Lens, które na wyjeździe zagra z Lorient. W Hiszpanii 35. kolejka La Ligi. Świeżo upieczeni mistrzowie FC Barcelona na Camp Nou podejmie Real Sociedad. Real Madryt natomiast zagra na wyjeździe z walczącą o utrzymanie Walencją. W ligowej tabeli królewskich postara się dogonić Atletico Madryt, które zmierzy się z niedawnym finalistą Pucharu Króla, Osasuną. W Niemczech rozegrana zostanie przedostatnia kolejka Bundesligi. Lider Bayern Monachium zagra z RB Lipsk, natomiast wicelider Borussia Dortmund zmierzy się z Augsburgiem. Ciekawie może być w meczu drużyn walczących o utrzymanie. Bochum zmierzy się z Hertą. Porażka tych drugich będzie oznaczać definitywny spadek. We Włoszech 36. kolejka Serie A. Bardzo ciekawie zapowiada się mecz Napoli z Interem. Dużo emocji będzie w meczu drużyn walczących o utrzymanie. Mam tu na myśli Lecce i Spezię. W Polsce zaplanowana jest przedostatnia kolejka Ekstraklasy. W Gdańsku Lechia podejmie Legię Warszawa. Będzie to pożegnanie gdańszczan nie tylko z Ekstraklasą, ale także z Flavio Paixão. Ciekawie będzie w Zabrzu, gdzie będący w formie Górnik zagra z Pogonią Szczecin. Dzięki za uwagę, przypominam i zachęcam do założenia klubu w Top 11. Link do gry oczywiście w opisie. Widzimy się już wkrótce. Do zobaczenia.